W tym niewielkim miasteczku mieszka kotek Krakers, jego starszy brat Budyń i ich siostrzyczka Pianka. Mieszka tu też mnóstwo innych kotków. Oto Krakers, Pianka i Budyń. Kot-O-Ciaki.
Słodkie kotki!
A ja najbardziej!
Miau, wow!
Złota rybka!
Kotki od dawna prosiły rodziców o własne zwierzątko.
Możecie już otworzyć oczy.
Ojejku, to złota rybka!
Łatwo się nią opiekować. Karmcie ją i często wymieniajcie jej wodę. Na pewno sobie poradzicie.
Ale fajnie! Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow!
Chłopcy, musimy się dobrze zaopiekować naszą rybką. Najpierw ją nakarmimy.
Dajmy jej dużą kromkę chleba.
Nie, no coś ty, kto by karmił rybkę chlebem? Proponuję dać jej coś naprawdę pysznego.
I kotki przyniosły rybce kawałek pysznego tortu tatusia.
Proszę, rybko, i smacznego.
Nie, zaczekaj! Nie powinno się takich rzeczy wkładać do akwarium. To jest specjalna karma dla rybek. Rybki nie jedzą dużo. Dajcie jej tylko szczyptę, to wystarczy.
<laughs> Mogę ją obserwować godzinami i nie znudzi mi się to.
Na zewnątrz jest bardzo ładnie. Może dacie rybce odpocząć i pobawicie się razem w ogrodzie?
Mamusiu, a rybka może iść z nami?
Oczywiście, że tak, ale musicie się z nią ostrożnie obchodzić.
Kotki zadzwoniły po swoich przyjaciół, żeby pokazać im swoje nowe zwierzątko.
Wasza złota rybka jest prześliczna.
I naprawdę bardzo dobrze zna się na pływaniu.
A mogłabym ją nakarmić i zabrać na mały spacer?
Ja też chcę, ja też!
I ja!
Borysie, twoja kolej już minęła, teraz ja chcę. <laughs> O.
O, rybka jest trochę smutna.
Może jeśli poczytam jej książkę o morskich stworzeniach, poczuje się lepiej. To jest ośmiornica, a to jest ogromny wieloryb.
Od tego słuchania o morzu nasza rybka tylko zaczęła tęsknić za domem. Ja ją rozbawię. <laughs> Uśmiech, uśmiech, rybko ma!
A może rybka jest głodna? Ojej, już nic nie ma.
Chłopcy, no i wszystko jasne. Przecież mamusia mówiła nam, że rybki wcale nie jedzą dużo, a my jej daliśmy całe pudełko karmy.
Och, biedne małe stworzenie. To oczywiste, że jest smutne. Wyobraźcie sobie, co by było, gdyby ktoś wrzucił tyle jedzenia do waszego pokoju.
<laughs> O! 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 O!
O, a poza tym trzeba szybko zmienić wodę. Woda jest dla ryb tak ważna, jak dla nas powietrze. Kociaki, pomyślcie, co by było, gdyby nagle coś zanieczyściło powietrze.
O! O! O!
Fu, ale gryzie, powietrze okropnie pachnie.
Masz rację, trzeba je zastąpić świeżym.
Wiecie co? Chyba jednak za wcześnie, abyście mieli własne zwierzątko. Najlepiej oddam tę rybkę do sklepu zoologicznego.
Nie, mamusiu, proszę, daj nam szansę. Obiecuję, że zaopiekujemy się nią tak, jak trzeba.
Damy jej szczyptę jedzenia, a nie wszystko naraz.
I codziennie będziemy wymieniać wodę.
Widzicie, kochani? Teraz rybka czuje się o wiele lepiej.
A ten tęczowy łuk umieścimy w akwarium, żeby podtrzymać jej dobry humor. Co wy na to?
Ale fajnie! Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow!
I tak Złota Rybka została nowym członkiem rodziny, a kotociaki nauczyły się odpowiedzialności i dbania o swoje zwierzątko. Wersja polska na zlecenie Nickelodeon Polska, Masterfilm. Reżyseria Małgorzata Boratyńska. Tłumaczenie i dialogi Anna Wysocka. Nagranie i montaż Paweł Siwiec. Zgranie Barbara Jelińska. Kierownictwo produkcji Katarzyna Fijałkowska. Nadzór merytoryczny Aleksandra Dobrowolska. Wystąpili Artur Pontek, Adam Pluciński, Małgorzata Szymańska, Maciej Kosmala, Izabela Bukowska-Hondzyńska, Aleksander Mikołajczak i inni.